Witajcie. Chciałem Wam dzisiaj zaprezentować pizzę w moim wykonaniu. Ciasto już tutaj na stolnicy leży, jeszcze nie wyrośnięte do końca. Powiem tylko, co zrobiłem, czyli pięćdziesiąt gramów świeżych drożdży zalałem stu mililitrami ciepłej wody, dodałem pięćdziesiąt gramów cukru, niecałe między czterdzieści a pięćdziesiąt gramów cukru. I to wszystko dokładnie wymieszałem, zostawiłem na dziesięć piętnaście minut, żeby ten zaczyn się zrobił. Zaczyn, potem żeby można było go wymieszać z mąką. Odmierzyłem pięćset gramów mąki pszennej typ czterysta pięćdziesiąt. Jedni używają do pięćset pięćdziesiąt, Włosi jakąś pizzę mają zero zero do pizzy. Ale my tutaj w sklepie kupujemy mąkę tortową, to jest chyba typ czterysta pięćdziesiąt, jak się nie mylę. Tą mąkę oczywiście przesiałem. Ja używam takiego siteczka. Przesiałem. Mam taki fajny pojemnik plastikowy, do którego tą mąkę wsypałem. Dosypałem tam między trzydzieści a czterdzieści do pięćdziesięciu gramów soli i dwie łyżki oliwy z oliwek. I to wszystko sobie wymieszałem. Ja akurat używam oliwę z oliwek, taką jakąś. Niespecjalnie wybierałem tą oliwę. Następnie wymieszałem tą mąkę z tym zaczynem, który te dziesięć minut mi fermentował, dojrzewał w jakiś sposób. I następnie wymieszałem to, zostawiłem na pół godziny pod przykryciem w miarę ciepłym miejscu i teraz to mam na stolnicy. Teraz to troszkę pougniatam, będę dodawał trochę mąki w zależności od tego, czy ciasto będzie za luźne, albo bym musiał dodać troszeczkę wody, gdyby było za twarde. Ale jest według mnie akurat. Jak to pogniotę troszeczkę, uformuję z tego dwie kulki, bo jak pół kilograma mąki to są dwie pizze. Dwie pizze wielkości około trzydziestu centymetrów na takim średnim cieście. Podzielę to na te dwie kulki i zostawię to jeszcze znowu do wyroś-, do wyrośnięcia, a później będę to ugniatał. Ciasto na pizzę sobie rośnie. Trochę popękało, ale to z tego powodu, że posypałem to mąką. Teraz w tym czasie, kiedy jeszcze będzie rosło, przygotujemy sobie sos do pizzy. Ja przygotowuję sos do pizzy z pomidorków koktajlowych, które zaprawiam, kiedy je zbieram, jako działkowiec, tak? Dzień życia ogrodnika. Takie oto mam pomidorki pozaprawiane.
Tutaj bez tego soku. Ten sok ewentualnie będę dolewał, jeśli będzie to za gęsto. Moją propozycją jest, aby do takich pomidorków dodać ząbek czosnku. Kto lubi jakie przyprawy, to jest bazylia, papryka ostra, curry, tymianek, oregano. Oczywiście można to wszystko dać, ale bardzo niewiele, żeby tego smaku nie zmienić. Dodajemy łyżeczkę cukru, ja dodaję trochę pieprzu, trochę soli i oliwę z oliwek. I to wszystko sobie zaraz zmiksuję. Tak jak mówiłem, ciasto rośnie. Piekarnik się grzeje do temperatury dwieście sześćdziesiąt pięć stopni, chociaż pieczemy pizzę w dwieście pięćdziesiąt stopni, ale dwieście sześćdziesiąt pięć daję z tego powodu, że przy otwo-, otworzeniu piekarnika temperatura mi natychmiastowo spadnie, więc żeby utrzymać dwieście pięćdziesiąt, daję tam taki zapas. Robiłem ciasto z pół kilograma mąki, ale chcę tylko jedną pizzę. W związku z tym część tej, tej kulki, czyli połowa tego ciasta, trafi do zamrażarnika. Jak będę potrzebował, to sobie wyciągnę, rozmrożę i będę robił następną pizzę. Teraz przygotowuję sobie dodatki na pizzę, bo sos zredukowałem sobie na piecu. Zredukowałem, czyli trochę go odparowałem, bo dla mnie był za rzadki, więc trochę go podgotowałem. Woda wyparowała, więc, więc jest gęściejszy. Teraz będę sobie kroił kiełbasę, przetrę, potrę ser, przygotuję inne dodatki i za chwileczkę dalej. Słuchajcie, ciasto mi tak wyrosło, że oprócz tego, że schowałem połowę do zamrażarki, to jeszcze na całą kwadratową czy prostokątną blachę do pieca, do piekarnika, jeszcze taki kawałek na taką okrągłą, taki akurat cienkie, ale mimo wszystko bardzo dobrze urosło. I to wszystko, co tutaj jest, to jest dwieście pięćdziesiąt gramów mąki, bo pół kilo mąki miałem, z czego połowę poszło do zamrażarnika. Ja akurat używam w tym wypadku takie coś w domu znalazłem, więc będę używał do udekorowania tej pizzy kiełbasą jakąś, pomidorem, cebulą, kukurydzą z puszki, groszkiem mrożonym, serem. Oczywiście jeszcze będę na sam dół smarował sosem. Sos pomarańczowy wyszedł. A dlaczego? Bo były pomidory te żółte i trochę czerwonych, więc takie zafarbo-, ta, takie zabarwienie tego sosu. Sos już posmarowany. Ser już również nałożony. Nałożyłem trochę więcej sera.
I tak wygląda moja propozycja pizzy. To, co miałem w domu, to dałem. Był pomidor, była cebula, była kukurydza, groszek mrożony. Nie miałem brokułów yy, zamrożonych. Gdybym miał, to bym dołożył. Można zrobić dużą kiełbasą, ładnie to nawet wygląda, z jakimiś salami, z jakąś. Można dać kurczaka podsmażonego, z ananasem, różnie, z oliwkami. Ale ja miałem to, więc dałem to. Tutaj taka mała, jeśli ktoś chętny, to zapraszam. Teraz to. Teraz te pizze wędrują do nagrzanego piekarnika. Jeszcze ich nie włożyłem, ale już zaraz wkładam. Na dwieście pięćdziesiąt stopni, około dwanaście minut, ale patrzymy, spoglądamy, czy pizza już jest gotowa. Można potem nożem podnieść w tym piekarniku, czy ten spód jest już dobry, żeby nie był przypalony, ale troszeczkę zarumieniony. Pizzę, pizzę już w piekarniku. Jedna wyżej, druga niżej. One się upieką spokojnie. Na dwieście pięćdziesiąt stopni je teraz zmniejszę. dwieście pięćdziesiąt stopni. Ustawimy sobie zegarek, żebym to ja tu wiedział, tak. Nastawię na, na dwanaście. Na dwanaście minut i czekamy. Trochę tutaj ten bałagan ogarnąłem, ale kto posprząta ten syf. Och, nic, trzeba się zabrać do roboty. Może kto chętny do sprzątania? A tutaj przygotowane ziemniaczki do pierogów. Jutro robimy pierogi. Ziemniaczki obrane, cebula obrana. Może Wam pokażemy. jedenaście minut po wsadzeniu pizzy do piekarnika. Porządek jest. Mam nadzieję, że może być. Posprzątałem. Już piekarnik mi dał sygnał, że minęło jedenaście czy dwanaście minut, to znaczy, że wyciągam. Nie ma pośpiechu, bo nic się nie stanie, sprawdzałem, ale porządek musi być. Teraz wyciągam pizzę. Ma-, małą pizzę wyciągnąłem, zobaczcie, jest dość sztywna, a zarazem miękka. Widzicie? Ciasto nie jest y, przysuszone, łatwo mi wchodzi tutaj, czyli ten nóż, czyli zęby nam wejdą również. Od spodu pizza jest blada, po bokach troszeczkę brązowa. Zaraz wyciągam tą większą, a tą już kroję. I duża pizza wyciągnięta z pieca. Zobaczcie, boki są przypieczone.
Zobaczymy od spodu. Na papierze wygodniej w ogóle, bo blacha jest czysta. Uwaga. Proszę, pizza od spodu jest jasna, lekko przyrumieniona, ale dość sztywna. Słychać ją tutaj. Zobaczymy, jak się kroi. Ser jest elastyczny. Zobaczcie. Można to pokroić. Czyli pizza się udała. Musicie uwierzyć na słowo. Pachnie i smakuje dobrze, bo tamtą małą już zjedliśmy. Moi domownicy lubią, aby pizza miała dużo na sobie, czyli nie taka tylko z sosem pomidorowym i z jedną tam rzeczą, tylko sypie dużo. Jeśli się Wam podobało, to subskrybujcie kanał. W przyszłości niedalekiej będą następne takie filmiki o gotowaniu. Tak jak mówiłem wcześniej, jutro może nagram filmik o pierogach ruskich. No i smacznego, jeśli ktoś również robi. Dzięki, subskrybujcie kanał, możecie lajkować, jeśli Wam się podobało, i dzwoneczek, żebyście nie zapomnieli o następnym odcinku. Pozdrawiam.